Cześć wam wszystkim, z tej strony Drakei i wracamy do Resident Evil pięć u mnie na kanale i tak, jak zwykle między misjami, sprzęt poulepszany, co pokazałem w poprzednim odcinku i możemy ruszać. Pokonaliśmy Irvinga, jednego z przydupasów organizacji zła, pseudo Umbrelli, bo to nie, nie wiem, czy też jeszcze jest Umbrella, czy to już coś innego w tym momencie. Zapomniałem, że on tam był. Czemu nie przyszedł walczyć z bossem razem z nami?
So this is the place he was talking about.
The Cave. Tak, to kolejny biom naszej opowieści.
That's the boat the woman used to get away.
So, you two are really going to go through with this?
Yes.
This is not just about Jill, but the Ouroboros project as well.
I guess there's nothing I can do to stop you. I will call H Q and try to get the withdrawal order rescinded. I will also try to get you back up. Try not to get yourselves killed.
Josh jest tutaj jedynym logicznie myślącym. Wiecie, w Resident Evil sześć mamy tą sytuację, gdzie wszystko jest zupełnie niekontrolowane. To są dzikie zdarzenia, te postacie są miotane od jednego, od jednej lokacji do drugiej, bez ładu i składu, bez często własnego udziału. E, podczas kiedy tutaj jakby akcja jest bardzo spokojna, tylko teraz po prostu Chrisowi odpalił się P T S D i musi iść dalej, musi zobaczyć, co się za tym wszystkim kryje. Mimo tego, że na dobrą sprawę powinniśmy wrócić do, nie wiem, kwatery i powiedzieć: o hej, oto wszystkie informacje, które zdobyliśmy. E, teraz na spokojnie ułóżmy plan działania. Nie ma klucza do motorówki.
That name Irving said, Excella.
You've heard it before?
That's the name of the director of Tricell's African division.
Do you think she could be connected to Irving?
It's possible, but I don't have any proof.
Tricell. If there is a connection, what does that mean for Africa?
Not sure, but if we keep going, we're bound to find out.
True. Let's move.
Tak, czyli nazwisko Excela e, na, to nazwisko kobiety, która jest główną dyrektorką Tricellu. Tricell to ta organizacja... E, tak, chlastam ogniem, bo czasem są w nim klejnoty, jakby co. To ta organizacja, która była jednym z głównych założycieli e, B S A A. Tak więc... Tia. Podejrzane. I oto i nowy typ wrogów. Jebane pająki, oczywiście, bo co za gra bez jebanych pająków, prawda?
You grab it.
Okay.
Wiecie, to są te momenty, kiedy ja się naprawdę zastanawiam, czy na przykład te pająki powstały na zasadzie hej, ktoś wszczepił faktycznym pająkom wirusa e, i teraz jesteśmy tutaj. Czy, nie wiem, jest to inna historia. Pająki są e, niezbyt groźne, bardziej irytujące, ponieważ skaczą. I jak skaczą, to trzymają postać i postać stoi jak kołek w miejscu, póki druga postać się nie uwolni.
Okay.
I wiecie, nawet wiecie, jakby majdając analogiem,
You grab it.
Okay.
e, nie jesteście w stanie się z tego uwolnić, tak więc to jest trochę do dupy. O! Nice. Co mamy tutaj? Uuu. Śliczniutki. Wiecie, ta gra jest ogólnie oczywiście tak ułożona. A nie, czy jednak w dalszym ciągu Chris musi repetować po każdym strzale. Moja teoria z poprzedniego odcinka obalona. Eee... Ale tak, oczywiście ta gra jest tak ułożona, co miałem mówić, że większość skarbów znajdziecie normalnie po- grając. Jakby nie ma tutaj żadnych niespodzianek, tylko wiecie, jest, nie wiem, na przykład trzy cztery skarby przez calutką grę i to one sprawiają problem ze znalezieniem. To je googla się w necie, bo reszta jest całkiem po drodze. A to już ja wezmę na przykład, żeby nie miała za dobrze. Ja nie wiem, czy ja dziś opuściłem może jakiegoś pająka, czy, czy po prostu ta muzyka zła teraz tak gra, bo napięcie and stuff. O, jest i pająk. I tak, pająki jako twory wirusa, tak to powiedzmy, e, też są właśnie podatne na światło, co pokazałem wcześniej. Dobra. Czemu palicie klejnoty do cholery? To nie może być łatwopalne. O mój Boże, Sheva już wyrąbała się z całej amunicji.
I owe you one.
Dobra, i tak. E, o, hello. Kolejny klejnocik. Byliśmy w względnie współczesnym, względnie za słowo klucz, miasteczku. Byliśmy w starodawnym bagnie i tak cofamy się w czasie jeszcze bardziej i teraz jesteśmy w pradawnej świątyni Majów prawdopodobnie.
A, wybaczcie, nie świątyni Majów, w całym mieście Majów. Uwielbiam tak, jak Resident Evil łączyło te wszystkie absurdalne lokacje. Mimo tego, że na przykład, nie wiem, dwójka mi się totalnie nie podobała. Remake dwójki uważam za super słaby i nudny. To w dalszym ciągu te lokacje też były popierdolone. Jakby zaczynaliśmy na, na posterunku, byliśmy w kanałach, byliśmy na stacji benzynowej, byliśmy w laboratorium, w sierocińcu, Chryste Panie, jakby.
I never knew such a place existed here.
Looks like there's been some recent activity.
Bo jak model chodzenia Chrisa w tym momencie.
I hope Irving was telling the truth when he said we'd find answers in this place.
I to tylko eskaluje z tymi lokacjami. To jest, to jest spoko akurat. Nie przewidzicie, gdzie wylądujecie i to mi się bardzo podoba. Mamy ogólnie ten kryształek z Simsów tutaj. On oświetla całą tą jaskinię.
Usłyszałam Simsy i przyszłam.
Tak, oto i Kacji. Widziałem przez chwilę... O, czyli dobrze widziałem. To będzie bogaty rozdział, jeśli chodzi o zarobek definitywnie. Sheva, co tam stoisz jak widły w gnoju? Chodź tutaj. Tak, i to jest ten moment, kiedy już mamy też pomieszanie. No, mam bardzo ładnego zielonego pająka. Zabiję profi- go profilaktycznie. I zmarnuję jeden pocisk przy tym. Mamy pomieszanie z poplątaniem, jeśli chodzi o przeciwników. Mamy ziomeczków z początku gry. Mamy epicką piłę, która nie wiem do czego służy. E, mamy też dzikusów, z którymi walczyliśmy w poprzednim jakby właśnie biomie.
I see you need a hand.
I tak, I need a hand. O, złote monety. Skarb Majów jest nasz. Te wielkie złote monety są warte mniej niż te malutkie woreczki ze złotem, które podnosimy, tak by the way. Nie wiem, jak to działa. E, tak, więc mamy właśnie wszystkich wrogów. Gra ta będzie rzucać nas wszystkich, wszystkim, co spotkaliśmy. No, pamiętam ten moment. Nie! Sheva. Tępa kobieto. To jest tak moment, gdzie jedno z graczy wpada w pułapkę. Pierwsze, które nadepnie na ten most. Sheva ruszyła do przodu i jesteśmy kuźwa tutaj. Ja chciałem to zrobić, ponieważ teraz moim zadaniem jakby... To na ciebie spadła kolumna, nie na mnie. Tak, jesteśmy rozdzieleni i teraz, wiecie, Sheva musi dojść do nas, mając jakby, nie wiem, dwadzieścia pocisków przy sobie. Jesus fucking Christ. A nie, to ja muszę do niej dojść, super.
Dobra. Czy coś mnie goni? Nie. Czy mogę... A, szlag by cię! Czy mogę sukcesywnie przemieszczać się do przodu? A, pięknie. Giń. Double tap, jak to mówi Zombieland. O, hej! Hej, łapcie! O, jeszcze wyhodował ro robaka, god damn it. Skarbu nie przepuszczę. Na szczęście najwidoczniej rytuałem tego plemienia było palenie klejnotów szlachetnych. E, kamieni szlachetnych. W sensie. O. O mój Boże.
Come on!
You can't be serious.
Aha, Sheva nie dojdzie, tak? Świetnie. Wybornie. I am pretty serious, Sheva, tak. Och, mocna z ciebie bestia. Ale nie mocniejsza od mojego bicepsa. I buta. O, doszłaś. Miło z twojej strony. Dobra. Nie. O, muzyka walki skończyła.
I owe you one.
Jasne, trzymaj, have fun. To też możesz mieć.
Thanks, partner.
Teraz mam tutaj czerwonego herba. Nie jesteśmy w tak drastycznej sytuacji, by leczyć się na full tym zielskiem, ale dobra, pożyjemy, zobaczymy.
Come on!
Okay.
Gdzie łazisz, kobieto?
Take it.
Roger.
Jej! Teamwork! Bardzo ładnie, Chris. Ćwiczenie na plecy dzisiaj zrobione. Pochyliłaś się aby dziesięć razy z rzędu w bardzo krótkich odstępach czasu. To musi być coś warte.
Ech, dobra. Also tak, wiecie, były te momenty, kiedy nasz G P S nie działa na przykład w kopalni, ale już te pradawne majańskie świątynie, hell yeah, G P S działa, widzimy każdy pokój bardzo dokładnie. Ten też zabiorę. Dziękuję. Wyrywanie klejnotów z martwych rąk zombiaka, to jest, to jest to, co chcecie robić właśnie w grze o zombie, prawda? Co wiesz co? Trzymaj.
I need ammo. Much appreciated.
Dobra. O! I herbik. Dobra, dajmy to jej. Ona to powinna umieszać. Może? Nieważne. O, umieszała, kiedy nie patrzyłem. Wybornie. E, tak, tu mamy oczywistą pułapkę dwa tysiące. Pełnej, o, pełną oczywistości i pułap, pułapek. A i to jedyne, co możemy zrobić. Tak, pułapka jest dosłownie drogą dalej. Ten, ten kawałek podłogi jest inaczej oteksturowany niż reszta. Gram w gry za długo, żeby coś takiego mi nabrało. O nie, jest pusto. Tak, jak nie wylądujemy, to dostajemy troszkę damage'a. Chyba nawet nie zginiemy, po prostu dostajemy ciutek damage'a. Dobra. Ja chcę się tyle wystrzelać z pocisków do machine guna. Ponieważ zaczęły zajmować E Q. Minot lajki. Spearman. Pająkman. O nie. Zaraz zobaczymy, jak A I Shewy poradzi sobie w warunkach ekstremalnych. Przez ekstremalne mam na myśli przed nami kind of dziwne trochę minigierki. Nie wiem, jak to określić. O nie, popełniłem błąd. Znaczy nie minigierki, wróćcie. Bardziej aby wiecie, wyzwania zręcznościowe. Dziękuję. Dobra. Pokonani. Herby się zbierają. No definitywnie plądrujemy te ruiny. Jakby nie zostawimy... Bierzemy wszystko, co nie jest przypięte do podłogi. Dobra. Wszystkie trzy skrzynie otwarte. Jesteśmy teraz bogaci.
E, dobra, i teraz tak, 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 tak. Niech no ja się skupię. Dobra. Sheva. Sz- Sheva? Czemu tu stoisz?
Thanks, partner.
Spocznij. Daj mi snajperkę.
Give me your rifle.
Take this.
Thanks.
Do tego na chwilę, spokojnie. Postaram się nie wydłubać sobie tym oka. Widzicie? O kurwa, ale zjebałem. Chryste, panie, jestem żałosny z tą bronią. O Jezu, ustawili się w jakiejś takiej formacji bojowej w ogóle.
Are you okay?
Nie można strzelać z łuku, nie mając głowy. I, w sensie oczu, ale głowy też. Dziękuję. Strzelałem z myślą o tobie.
Come on!
Okay.
Oddaję ci tą pustą snajperkę. O! Hello there! Ho, ho, ho! Idź.
Thanks for the help.
Thanks, partner.
Dobra. No tak, jakby co, oczywiście, abyście na przykład jeszcze tego nie zauważyli, to animacja jest nieistotna. E, nawet Chris pryskający na Shevę i tak się siebie też leczy, to więc spoko, boom. Wiecie, te same tarcze przyjmują pociski z shotgunów i nie są niszczone, ale już potężny biceps Chrisa on niszczy. O! E. Ta miska, którą on ma na głowie, kurwa, powinna pęknąć od tego. Dobra. Pozamiatana. I teraz tak, tutaj mamy... O mój Boże, czy ja... Did I fucked up? Nie, dobra, jest. O mój Boże. Ej, dawaj jeszcze raz tą, tą snajperkę.
Give me your rifle.
Use this.
O, szlak, myślę, że to skarb, a to tylko emblemat.
I owe you one.
Whatever. Tak, ogólnie w każdej misji jest ileś tam emblematów. Jak zbierzecie wszystkie z danej misji, to dostajecie figurkę, jeśli nie mylę? Figurkę postaci? Tak, i mamy tą sytuację. Great Balls of Fire.
What in God's name are those? Better give them a wide berth.
Dobra.
Eksplodują, turlają się, zadają damage. Ale jest tutaj troszeczkę za dużo dobrego staffu, żeby go tak po prostu przegapić. Potem oczywiście podzielę ten cały staff. Póki co zbierajmy. Dobra. Chyba, chyba eksplodowała, tak mi się wydaje przynajmniej. Zmyślna mechanika. Drewniane kule z kolcami przelatują przez wielkie pochodnie i w ten sposób podpalają coś w środku i potem to eksploduje, kiedy ląd się... O nie. Damn! O mój Boże, Sheva wbiegła prosto w tą kulę! Sheva, biegnij! O Jezu, dziękuję ci, dziewczyno. Dobra. Are you dumb girl? O mój Boże, o mój Boże. Czemu wbiegłaś prosto w cholerną kulę, biegnąc do mnie? Dobra. Została chyba tylko jedna kupka rzeczy. Give.
I owe you one.
Give.
Thanks.
Dobra. Biorę. Ja musimy współpracować. Collaboration. I teraz mamy dojście tam na czas. I ja teraz w ogóle do mnie do, do ciebie jak bardzo zjebałem. O nie, nie! Świetnie, Sheva, że się zamyka. Nie wiem, jak przebiec, dziewczyno. Ja nie jestem fizycznie w stanie zdążyć teraz, bo Chris utyka. Tak, ja nie jestem teraz fizycznie w stanie zdążyć, ponieważ Chris utyka. A ja zjebałem dlatego, że jeśli uda mi się przejść przez te drzwi w czas, to kule się wyłączają i mogę wtedy spokojnie pozbierać te e, przedmioty. Dobra. Jest szybciej, Chris. Dobra. Przeturlał się, kiedy był już w środku. What the fuck? Tak.
I didn't know you could move so fast.
Aha, jakby może gdybym akurat nie wykrwawiał się na śmierć, to byłbym jeszcze szybszy. Mówią na mnie prędkość.
Dobra. Mieliśmy checkpoint. To jest poza zasięgiem. Widzicie tą pułapkę, prawda? Nasi bohaterowie jej nie widzą. Pamiętacie ucieczkę przed kulą jako Leon? Oto i Residento piątkowy odpowiednik. Ho, ho! Jakby wiecie, ja się z tego śmieję, to jest zajebiście kreatywne, to jest zajebiście kreatywne, że ta gra potrafi nas przeciągnąć po tylu różnych sytuacjach. O wow, myślałem, że to ja będę musiał ją złapać. I ten skok, jeszcze to powtórzenie, to slow-mo. To jest piękne, to jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent Residenta w jednej scenie. Ten kicz. Uwielbiam to. Chris wygląda, by nie dowierzał, patrzy na ten łańcuch, tak o jak rany, jaki długi! Dobra, okej, wybaczcie przerwę, musiałem e, nawilżyć gardło herbatą. Dobra, a to jesteśmy w tej sali tortur i rozkoszy. O! Świetnie.
Hey.
W sensie ona miała pełne życie, więc ja by, nie, nie wiem, czy mi nawet dziękuję. Nie, dobra, okej, dobra, to, to, to inna sala niż ta, o której myślałem. To jest całkiem, całkiem okej. Nie, ta pochodnia jest niezniszczalna. Ja mam małą zagadkę ogólnie z przemieszczaniem się. Dobra, zaraz w sumie wejdźmy najpierw na sam środek, by zagadka stała się, wiecie, zagadką, by jakby gra wyjaśniła nam, o co w niej w ogóle chodzi. A potem będziemy przemieszczać tak, jak powinniśmy. Tak, myk polega na tym, że mamy cztery e, zestawy, pary schodów, nie, nie, nie wiem, cztery, nie wiem, schody, kamienne schody, stopnie. Musimy je aktywować w odpowiedniej kolejności, by wyjść z tego pomieszczenia. I to, jeśli nie mylę, kończy misję. Tak więc that's fun. A na przykład widzicie, tutaj mamy dostęp do jednego z posągów, co aktywuje jeden ze schodów, ale jest on rozdzielony przy pomocy kamienia, którego żadna ludzka siła nie jest w stanie przeskoczyć.
Sheva!
Roger, get the other one.
Hmm. I musimy właśnie tutaj rozwiązać taką małą, śmieszną zagadkę.
O! Granatnik. Unikatowa broń. Unikatowa, ponieważ jedyna z paroma typami amunicji, które możemy do niej załadować. Również chyba jedyna, której nie możemy w żaden sposób ulepszyć. E, a także jedyna, do której możemy, uwaga, kupować amunicję właśnie. Sheva.
I'll get rid of the chain.
Sheva!
Okay.
Zawsze bawiła mnie ta animacja opadającej głowy. Nie wiem, jakieś takie jest smutne, dogląda takie ok, przechodzicie. I tak, każdy z posągów również dropi nam kamień. Jeszcze więcej skarbów w tej jednej misji. Siup. Oh boy, oh boy, oh boy. No dobra, to ułożenie pasuje. Teraz mam, mam akurat ognisty, nie explosion, tak? To coś innego niż ogniste. E, pociski w środku. A, i widzicie, teraz ta klatka schowa, schodowa się wysunęła, więc nazwijmy to klatką schodową. Te stopnie wysunęły się. E, I nie możemy tędy przejść, ale możemy wspiąć się dzięki nim na górę. Dobra, i tutaj mamy to, ale czy mamy coś... O, właśnie. Nim pociągniemy, trzeba było się zawsze rozejrzeć. Proszę, z-, złoty, w sensie chyba brązowy posążek. Albo też maska, nie jestem pewny. Dobra, i myślę, że na tym triumfalnym pociągnięciu za dwa łańcuchy zakończymy sobie odcinek. Wiem, że jesteśmy blisko końca misji, ale ta zagadka, ona trochę trwa i jeszcze jak roz-, ją rozwiążemy, to jeszcze pojawia się walka z bossem. Eee, takim nie bardziej sub-bossem. Ale wiecie, to nie tak, że dzielę to na równe misje, że odcinki na równe misje. Koń-, kończę jak i gdzie mam ochotę. I mam ochotę właśnie teraz, tak więc, e, tyle ode mnie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, to zostawcie lajka pod tym odcinkiem i do usłyszenia w kolejnych u mnie na kanale. Trzymajcie się cieplutko i pa pa!